Witamy z tej strony Wlocz i widzę, że mamy dla specjalistów bonusy. Spoko. Mhm. No tylko, że my kurde mamy mało tych specjalistów, a bym wolał to. Defense dziesięć procent. Gdzie są jacyś harmoniści jeszcze? Zaraz, muszę po, po, poszukać. Pewnie mają, pewnie nie mają dostępu do morza, jak zwykle. I dlatego nie będzie można nic zrobić, ale a tak w ogóle to przypominam o lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu, bo na koniec czasem zapominam, muszę dogrywać potem. Jest opcja wsparcia też. Oczywiście brak dostępu do morza i wojna. Tak, czy mają? Nie, mają stolicę nad morzem. Brak dostępu. Ci mają wojnę. Ej, ale tutaj wszyscy ci mają tak naprawdę. Kurde. Ej, Skyfall też ma. Skyfall to nie będzie chciało znać życie, bo to są kapitalisty nasze wielkie. Tutaj za dużo. Za dużo. Tutaj pewnie będzie, że brak dostępu do morza dokładnie. Dobra, a zobaczmy nasz kontynent. No i to jest coś, co ja rozumiem. Nie mają nic, co potrzebuję, ale... Macie fabryczki, prawda? Dokładnie. Wasze fabryczki robią szpej. Dokładnie. Jesteśmy waszymi wielkimi fanami. Jasne? sto pięćdziesiąt pięć? Czemu aż tyle? Halo? A, bo wtedy miałem Pedro krynki. Kurde. Dobra, zbieramy dalej. No co ja poradzę? Nic nie poradzę. O, jest ta siódemka. No chyba se jaja robicie. Już trzymałem ich tutaj. Dobra, jakoś dajemy radę. Tutaj odpal to. Dobra, wstrzymajcie. Mam pewien pomysł. A, bo ci idą tutaj, kurde. Dobra, jeszcze na chwilę tutaj. Tutaj.
Jest to lotnisko, dobra. Trzeba je tylko teraz naprawić. Kurde, no serio, jedyne co to widzę, żeby tu zaatakować. Żeby tu zaatakować, trzeba się przegrupować trochę, inaczej to porobić. Kurde. Przynajmniej ich ładnie wykrwawiamy. Co prawda sami też się wykrwawiamy. Ile oni mają manpowera? E, pony powera? Dobra, mamy więcej. Chociaż tu wygrywamy. Ale oni też mają więcej fabryczek, więc też niedobrze. Właśnie. Ja im dam w sumie... No ja im daję konwoje, no to w sumie będą mieli. Bardzo się nie lubimy pewnie, kolego. No a, masz zamknięty ten, to wypad. W sumie możemy requesty powysyłać, co nam szkodzi. Tak, widzę, że się nigdzie nie zgodzą, ale... Czemu by nie, nie popróbować? Ja. Wy pewnie też. A wy? Już wy powiedzcie, że tak. No. No. To ja rozumiem. O, rozebrali Lake City w ogóle. O, dobra, muszę ponaprawiać te granice już gdzie niegdzie. Taka mała zamiana, bo tu i tak jest jezioro, więc rozdzielimy front. Polacy nie chcą dać broni, halo. Dajcie moją broń, Polacy. O, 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 o. Można. To lotnisko na, niech naprawią najpierw. Nice, kocham ich za to. Tak, na razie to stare karabiny. To jest, się cieszę, bo <laughs> mamy siedem tysięcy na minusie, więc wiecie. Tracimy jedną ciężarówkę dziennie, tak? A pociągów ile dziennie tracimy? Zero. Doskonale. A, to jest wciąż to. Nie, to nie chcemy. Dobra. Chociaż dobra, to stój tutaj na razie. Skoczysz tu. A, nienawidzę tego.
Trudno, musimy jakoś wytrzymać. Nie wiem jeszcze jak. Dobra. Szybciej, mordki. Potrzebujemy was tu. Teraz. Nie mów, że to naprawili. Ej, jak ja mogę to... Mam pomysł. No jak to zatrzymać mogę? O, dobra, jest. Tutaj lataj, bombarduj to im. Ja do dzisiaj nie wiem, czy jak ja to klikam, to każę mu, żeby na tym się sfokusował, czy właśnie żeby tego nie bombardował. Bo chyba wybieram mu, co ma priorytetowo robić. Tak mi się wydaje. I to, i to. Super. Tego weźmiemy. O! O! Mamy do ich rynku w końcu. Gimme, gimme. Okej.
A ja mogę to razem w ogóle, ja pierdziu. Ale schrzaniłem do tej pory w takim razie. Aha, tylko ten bierze. Ziomek wystawia to wszystko. Aluj, trudno, biorę wszystko, chłopie. Dobra, może oprócz samochodów. Od tego to ja nie potrzebuję. Gdzie to było? Biorę wszystko, co masz, ziomek. Czyściutko. Logistyk płakał, jak widział. Dobra, jedna dostawa w trzydzieści dni. Mam nadzieję, że się uda. Proszę, jest jednak jeszcze ten kolega. Bierem. Bierem wszystko. I to lądem idzie, nie trzeba konwoi. Wow. Ciekawe czemu tak akurat. Dobra, to potem od niego weźmiemy, bo nie chcę... Przypomniało mi się, że lepiej właśnie na raz nie brać. Tutaj sprzedaję. Dobra, udało się tutaj wybronić, to jest ważne. Nie. Dobra, wszyscy teraz w takim razie tutaj. Dobra. I jest coraz gorzej. Chyba nie mam tej przewagi w powietrzu. Dobra. Mm. Dać mi, dać tutaj w ogóle im... Byłoby dość mocne i ważne. Nie stać mnie. A nie chcę kombinować, bo wtedy już to na główną dywizję moje tak trafi. Będzie bardziej efektywne, jak będzie wypełniony bardziej ten batalion.
No niech to dokończą, bo już mnie irytuje po prostu, a trzy dni to nie jest dużo. Nie jest dobrze. Będę tak powtarzać w kółko, że nie jest dobrze, bo nie jest dobrze. Dobra, tego można tu wrzucić. Tego można tak. Naprawdę, ja nie wiem, jak my jeszcze tak długo wytrzymujemy tutaj. No ale się udaje, to jest najważniejsze. No zaraz mi znowu dywizje będą znikać z braku wszystkiego. Dobra, dajesz mi tych. Chłopaki sobie trochę odpoczęli. Tu się wbijać. Oj, bardzo źle. Na styk, ale starczy. A, no stąd można usunąć póki co, przecież tu i tak nic nie ma. A w ogóle, kurde, tu walczę na najgorszym tym i się dziwię. Gdzie tu zostawiłem tylko bodajże wtedy. Dobra, tu jest nawet spoko.
Engaging our foe. Ready to do our part. Our lands must be preserved.
Nie, tu też przemieszaj może ich. Albo nie.
Our lands must be preserved.
Jednak to jest najgorsza milicja.
Our lands must be preserved. Our foe.
Dobra, zróbmy tak.
Answering call.
Wy powrót tutaj.
Ready. Engaging our foe.
Oj, niech to uda się. To chcę zrobić, bo inaczej będzie kiepsko.
Ready to do our part.
Najgorsze, że nie mogę naprawiać tego w miarę szybko, bo e, jednak potrzebuję tych karabinów i ja muszę kupić. A już mam gdzieś piętnaście tysięcy. Ja pierdziu, ja nawet połowy nie, nie jestem w stanie kupić tego, co potrzebuję. Przecież ja tylko... Ile tam miałem? Ile to wyjdzie z karabinów? Niecałe tysiąc nawet. Dobra, przestań mi poprawiać z tymi stosunki. Daj mi poprawiaj teraz stosunki. Dobra, widzę, że tutaj nie potrzeba. Ile mamy teraz ciężarówek? Więcej niż potrzeba wciąż? Tak. Super. Eee, gdzie to było? Anuluj, tu nie chcemy żadnego takiego.
At the ready.
Wiem, przydałoby się, ale nie.
Moving out.
Ojoj. No, szkoda. No, ale widzę, dlaczego mają problemy. Kurde.
Dobra, oni i tak już nie mieli nic do handlu dla nas. Czemu się akurat na tym zapisie musiał Cezar odpalić? Jak przedtem o, po prostu przegrywał z tymi i ci się łączyli północni, południowe gryfy z północnymi. Hmm, czemu nie szkole dywizji, bo nie ma ekwipunku? No kurde. Wiem, że nie szkole dywizji, ty głupia gro. A no, a tak serio to przewalone trochę. Dobrze, że te samochody wrzuciłem, to chociaż trochę to działa jakkolwiek. Prawda? No, nawet. Gdzie te samoloty ich latają niby? Zresztą teraz to nie latają nigdzie, bo ten, ale z tamtego lotniska chyba mają zasięg gdzieś tutaj, czy nie? A, bo oni mają jeszcze ile dni? Cztery to.
At the ready. At the ready. Drop down and take cover.
Okej. Trzy niebieskie hełmy zaatakowali. Z... Kurde, bardzo dobrze dla nas. Co? Ej, dlaczego? Co jest do diaska? Szło nam bardzo dobrze. Co się stało? E? To by się przydało. Okej, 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 okej. Wszystko, co jest niemagiczne. Dobra. W sumie, ej, w sumie, w sumie, w sumie wracajmy z tym. Dobra, ważne, żeby w jednej dostawie to było.
Ponies, fire!
Jedna mi ta wyparowała, serio? God damn it. Najlepsza dywizja mi wyparowała, serio? No chyba se jaja, kurde, robicie, że on tutaj zdołał to zająć. Ej, karamba.
To jest ten bombowiec, to jest ten bombowiec. Nie no, latasz, latasz, tylko jeszcze gdzie są pociągi? Chyba to było. Dobra, myślę, że będziemy kończyć na tym odcinek, bo już kurde i przerypujemy strasznie tę wojnę. No nie jest dobrze. Bili nam się strasznie. Patrz, ci zaraz coś nie odwalał jeszcze, ale chyba nie. Jeszcze powinniśmy mieć czas, więc nie jest źle. Ta flota i tak tam nie dopłynie, bo kombinowałem, ale wiecie co, nie da się. Po prostu my dalej niż tutaj właśnie nie mamy zasięgu. A, tu są piraci, zapomniałem o nich. No więc kiepsko. Dlatego ci, którzy nam dawali broń, upadają przed Wingbardią. Jest pewna szansa, że może z tymi się zgadam. Z tymi albo z tymi, albo z... O, z tymi najlepiej chyba. Ten jest, ten jest, ten. Okej, dobra. No bo wiecie, problem jest taki, że nie mamy po prostu możliwości zbytnio otworzyć rynku. I myślę, że zobaczymy się w kolejnym odcinku dopiero jak coś się będzie działo większego, no bo nie wiem, co więcej powiedzieć mogę, no. Kupujemy to, jak się znowu przerwie, to się zacznę wkurzać tylko i tyle w sumie. Nic więcej, nic mniej. <laughs> Tak więc przypominam o lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu do następnego. Hejo!